Witajcie. Chcę Wam pokazać kolejną moją pracę. Namalowana jest na płótnie wielkości 60 na 80 cm. Jest tutaj wkomponowany mój podpis. Jest bardzo ciekawa struktura, wyraźnie wyczuwalna pod palcami. Obraz jest, jak widzicie, bardzo kolorowy, energetyczny. Nie ma tutaj smutku. Ma zamalowane boki, więc nie wymaga już oprawy. Oczywiście każda rama dodaje uroku takiej pracy.